Dobry wieczór, witam serdecznie. Jacek Zimnik. Czas rozpocząć Zero Ograniczeń na antenie telewizji News 24. W pierwszym dniu wiosny, 21 marca, to też dzień Wagarowicza. Pierwszy dzień wiosny to oczywiście taki dzień, w którym mamy nadzieję, że wszystko już będzie zdecydowanie wyglądało lepiej, bliżej do lata, więcej słońca. Można byłoby rzec, że jakby atmosfera nam się troszkę rozpogodziła. Czy tak samo jest w polityce? W polityce absolutnie tak nie wygląda, chociaż chcielibyśmy, żeby to się jakoś unormowało i uspokoiło. Dlatego też dzisiaj nieco o mediach społecznościowych, nieco o spotach, no a przede wszystkim o polityce i politykach. Dlaczego w tej polityce są? No po to chyba, żeby robić sobie tylko i wyłącznie na złość, wzajemnie. Chociaż mówią całkowicie coś innego. Mówią, że nie są absolutnie dla pieniędzy, ale dla idei, mają swój program i chcą zmieniać świat. No ja też chcę zmieniać świat każdego dnia, ten świat się zmienia wokół mnie, a nasze siły albo nasze możliwości są coraz bardziej ograniczane. A to ze względu na poziom inflacji, a to ze względu na konsumpcję, która niestety spada, to znaczy jest mniejsza. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego mniej kupujemy, ale za to kupujemy droższe produkty, no bo te produkty niestety podrożały, tak to już jest. Facebook oraz YouTube dostępny na mediach społecznościowych. Zachęcam oczywiście do komentarzy. Jest też linia telefoniczna. Jak widać, dzisiaj jestem tutaj w studiu, a nie u siebie w garażu. Chociaż czasami będzie to częściej w garażu niż w studiu. Wszystko okaże się z czasem. Zachęcam do udziału w dyskusji i startujemy. Wiosenny spot premiera Mateusza Morawieckiego, czyli przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości jako rządzącego. Premier, który w tym dniu, takim jak dziś, podkreśla wagę tego, co robi rządzący, co robią rządzący, a czego nie robi opozycja lub co opozycja robiła, a nie robią tego rządzący. Nie wiem, może tak, ale zobaczmy.
Cel, który postawiłem spółkom Skarbu Państwa, jest jeden. Węgla ma być nadmiar. Chcę, żeby było więcej węgla niż jest potrzebne nawet na surową zimę. Ma być nadpodaż, zapasy węgla, rezerwy węgla po to, żeby Polacy nie tylko nie musieli się martwić o tę zimę, także by nie musieli się martwić o kolejną zimę.
Dzisiaj PiS wskazuje na kupowanie kamieni i gliny.
Kłamstwem Polacy nie ogrzeją domu.
Kamieni pomalowanych na czarno. Kamieni pomalowanych na czarno.
Poprosimy panów, żeby palnikiem gazowym spróbowali rozpalić ten węgiel i pan stwierdził i powiedział, że na podstawie tych doświadczeń, które robiliście, on przestanie się palić w momencie odstawienia tej dyszy?
No dokładnie tak, jak pan powiedział.
Polacy będą marznąć tej zimy.
Mówimy dzisiaj w imieniu milionów tych, którzy boją się zimy, boją się ciemności i zimna. Czeka ich zimna i ciemna zima. Gdzie jest ten węgiel, którego miało starczyć na 200 lat?
Jest oczywiste, że w ogóle jest zagrożone bezpieczeństwo energetyczne Polski i właściwie pan prezydent powinien zwołać Radę Bezpieczeństwa Narodowego, bo jasno widać, że rządzący kompletnie nie wiedzą, co z tym zrobić.
Szanowni Państwo, węgla nie dodrukujecie.
Gdybyście wy byli u władzy, państwo polskie zawaliłoby się jak domek z kart.
Ja mam nadzieję, że właśnie w ten sposób podawana polityka powinna być zdecydowanie bardziej zjadalna i bardziej przyswajalna, bo wtedy byśmy zobaczyli albo nabrali tego dystansu. Chociaż wiadomo, że w pewnych sytuacjach ten dystans absolutnie nie jest na miejscu, więc nie zawsze jest czas na to, aby móc w taki sposób zaprezentować, tak jak robił to Prawo i Sprawiedliwość Mateusz Morawiecki, przedstawił sytuację ze swojego własnego punktu widzenia i tego, jak widzi opozycję. Zima, zimno, ja zimnik, więc bardzo bliskie te łączniki. Zimy nie było, było ciepło, wręcz powiedziałbym, że zima ominęła nas szerokim łukiem, gdzieś w górach trochę posypało, niewiele tego śniegu było, więc temperatury rzeczywiście były w miarę, nazwijmy to, wysokie, gdzie dogrzewanie i używanie różnego rodzaju paliw do tego, żeby ogrzewać domy czy gaz, no mniej nas kosztowały. Więc tu rzeczywiście można byłoby rzec, udało się, ale to nie z powodu zaradności czy zapobiegliwości obecnie rządzących. Po prostu aura sprzyjała tej władzy. Idźmy dalej, w drugą stronę. Tym razem media społecznościowe. Radosław Fogiel, kiedyś rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, teraz już szeregowy, nazwijmy to poseł, ale nadal Prawo i Sprawiedliwość, uruchomił dla Prawa i Sprawiedliwości TikTok. Media społecznościowe, nie wiem, czy Państwo korzystacie z niego, to taka platforma, gdzie szybko się przewija różnego rodzaju filmiki. Zadał dość ciekawe pytanie, które zresztą sam postawiłem dzisiaj w spocie: za co nienawidzisz PiSu? Pytanie, które miało zachęcić ludzi młodych, no bo TikTok generalnie skierowany jest do ludzi młodych, chociaż coraz częściej uważam, że pochłaniacz czasu również pochłania ten czas osobom dorosłym, którzy dość często sięgają do TikToka. Niektóre władze, niektóre rządy zalecają, aby parlamentarzyści z tego nie korzystali, bo to platforma chińska. A skoro mamy coś chińskiego, No, w sumie gdybyśmy się obrócili w lewo czy w prawo, to wszystko jest prawie chińskie. Made in China nas otacza wszędzie. Ale dobrze, wróćmy do tej aplikacji. Jeżeli mamy ją zainstalowaną na telefonie, a mają to rządzący, no to idąc tą drogą Pegasusa i tego toku myślenia inwigilacyjnego, można byłoby zassać albo ściągnąć za pomocą tego programu różnego rodzaju treści i informacje, które absolutnie nikt nie chciałby, aby one wyszły na zewnątrz. No tak myślą parlamenty, czy to w Unii Europejskiej, czy w Kanadzie, czy w innych krajach, które zalecają albo wręcz zabraniają korzystania właśnie z tej aplikacji. Ale Radosław Fogiel poszedł i w inną stronę. Na TikToku umieścił filmik krótki z pytaniem. Z pytaniem, które było skierowane do odbiorców TikToka. No i posypała się lawina komentarzy. Trochę przydługawe, ale za to bardzo ciekawe i dość interesujące.
Za co tak naprawdę nienawidzicie PiSu? Czy wy w ogóle wiecie cokolwiek o Prawie i Sprawiedliwości? Waszą nienawiść ukształtowały teksty Cypisa i Maty. Nie wiecie nic o naszych programach, o naszej polityce, o tym, co nam się udało zrobić przez te 8 lat. Chętnie posłucham. Konkrety w komentarzach. Za co tak naprawdę nienawidzicie PiSu?
Panie Radku, rada z dobrego serca od doświadczonego tiktokera. Jeżeli zależy panu tylko na wyświetleniach, to niech pan namówi Kaczyńskiego, żeby zrobił fikołka.
Teksty Cypisa i Maty. Nie wiecie nic o naszych programach, o naszej polityce, o tym, co nam się udało zrobić przez te 8 lat. Za co tak naprawdę nienawidzicie PiSu?
Za propagandę w TV, za to, że obywatelom się zamyka drzwi.
No dobra, Radek, jak tak bardzo prosisz, to jedziemy. Upolitycznione sądy, Trybunał Konstytucyjny z waszymi posłami w składzie, prokuratura na polityczne wezwanie.
Za co jeszcze nienawidzimy PiSu? Za zaszczucie Mikołaja Filiksa i obwinianie za to matki, bo jest z opozycji. Za stadninę koni w Janowie Podlaskim, za katastrofę na Odrze, za poniżenie kobiet przez Kaczyńskiego słowami o dawaniu w szyję.
Z tego można zrobić serię jakichś 100-200 filmików.
Oni sami zapytali nas, dlaczego my, młodzi, nienawidzimy PiSu.
Że akurat o waszej polityce Polki i Polacy bardzo dużo wiedzą, bo niestety musimy ją obserwować i żyć.
Wszystkie cele i współczynniki, które sobie postawiliśmy, zrealizowaliśmy. Ten film w niecałą dobę wygenerował już 160 tysięcy odsłon, kilka tysięcy komentarzy.
Z wszystkiego trzeba korzystać umiejętnie, ponieważ nieumiejętne wykorzystywanie TikToka może się obrócić przeciwko osobie, która chce z niego skorzystać.
Młodzi ludzie są zero-jedynkowi, natomiast myślę, że nie spodziewał się, jakie baty dostanie. Po prostu dostał ogromne baty i myślę, że szybko już tam filmiku kolejnego nie umieści. I dzisiaj nie ma mody na PiS wśród młodych ludzi, generalnie, no bo oni traktują trochę politykę jak pewną modę. Jeśli ktoś oszuka, to już nie jest modny, nie jest fajny.
Wydaje mi się, że TikToki pojedynczych posłów PiSu tego nie zmienią.
No właśnie, czego nie zmienią TikToki pojedynczych posłów, mentalności myślenia o polityce albo o politykach, którzy nas gdzieś tam otaczają? No spójrzmy na tą politykę. Wiemy, przyglądamy się jej każdego dnia. Jacy są rządzący, jaka jest opozycja. Opozycja na tej jednej w końcu liście, czy na tych dwóch, trzech czy czterech. Dogadać się nie potrafią, przerzucają się argumentami, wymieniają się władzą i pozostają przy tak zwanym korycie. Koryto, które oczywiście im służy. No bo uposażenie, bo dodatki wszelkiego rodzaju, możliwości zmiany, wpływania na tą rzeczywistość. Jak mówią sami politycy, idą przecież z ideą, idą z pewną otwartością, głową, chęcią zmiany tego, co się dzieje wokół nich. Po czym ta zmiana albo ta chęć zmienia ich. Podporządkowują się pewnym zasadom parlamentarnym, układom, które albo dają im możliwość dalej iść i rozwijać się, czy ewentualnie zmieniać ten świat, rzeczywistość, czy po prostu dogadywać się. No właśnie, z tym dogadywaniem się pomiędzy politykami, z tymi listami, po jednej stronie widzimy, jak jest, trwała jak skała Zjednoczona Prawica, no nie patrząc już na tą Solidarną Polskę, która rzeczywiście raz trochę odchodzi, raz trochę przychodzi, ale ja uważam, że to są takie gierki polityczne, które tylko i wyłącznie mają przykuwać naszą uwagę. Okej, jednym się to podoba, jedni wolą takiego mieć wroga albo przyjaciela, albo są sympatykami albo przeciwnikami, a inni są po tej drugiej stronie. Tylko spójrzmy, jak ta druga strona wygląda. Rozczłonkowana, rozdrobniona, z jednej strony silny lider Donald Tusk. Ktoś powie, no wcale on już nie jest taki silny, może już trochę zwietrzały albo ewentualnie już troszkę przebrzmiały. Nie, nadal jest jednak silną osobowością, która ma możliwość pociągnięcia innych polityków za sobą. Ale absolutnie inni politycy też mają swoją charyzmę. Samce alfa, normalnie po opozycji, braku ich nie widać. Waldku, witam cię, dobry wieczór. Za co nienawidzisz PiS?
Za co? Za to trzymanie sztamy z Kościołem, z instytucją bardzo złą, gdzie kiedyś inkwizycja mordowała ludzi mądrych, niszczyła faktycznie całą myśl techniczną, znaczy ludzi, którzy myśleli technologicznie, technicznie, wiadomo przecież Galileusz mało nie spaliła go inkwizycja na stosie, Kopernik też musiał swoją teorię na łożu śmierci przecież opublikować i wielu innych, Giordano Bruno, już nie będę mówił o Kazimierzu Łyszczyńskim, który pierwszy polski ateista w Polsce, który został też ścięty. No za to nie lubię PiSu, za to, żeby mordował tyle ludzi na świecie rękami Kościoła, a z Kościołem oni trzymają ręka w rękę wszystkie.
A powiem ci szczerze, że już się tak lekko obawiałem, bo mówię, że władza obecnie, która ma mandat obywatelski od narodu, wymordowała ileś tam.
Nie, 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 ale każdy, kto się przyznaje do PiSu i do Kościoła, to ma krew na rękach. I popatrzcie sobie wszyscy wierzący na historię całego świata. Cały świat to tylko wojny religijne, religijne, cała nasza historia świata. No i proszę bardzo. I teraz tak, PiS na smyczy kleru chodzi, wszystkie zasady, co tylko tupnie u nas kler, to oni wykonują. No, zakaz na przykład handlu w niedzielę chociażby, nie? No, No to można byłoby dużo, dużo mówić. No.
A obecnie za co? Bo ja rozumiem, że za kontakt z Kościołem, bo widocznie nie jesteś chyba zwolennikiem Kościoła, patrząc również na ostatnią...
Nie, nie jestem, aczkolwiek ja bym nie chciał, żeby Kościół został zlikwidowany, bo są ludzie, którzy to potrzebują. To nie jest przekaz.
Nie, ale tu nikt nie mówi o likwidacji. Tu mówi po prostu odcięcie od władzy, rozdział Kościoła od polityki, od państwa.
Realny, tak, realny rozdział Kościoła od państwa i PiS nie powinien tych swoich właśnie religijnych, bo jest tak, prezydent jest katolikiem, to wszystkim narzuca swoje prawa. Dobrze, miałem dużo nie mówić, ale widać jak jest, prawda?
No widać, widać, Waldku.
Może być nawet islamistą, ale będzie przestrzegał zasady rozdziału Kościoła od państwa i tak dalej. A PiS jest taką władzą, która chce zasady Kościoła narzucić.
No dość, powiem, to jest temat dość delikatny, patrząc na wyniki sondażu, gdzie jednak autorytet Jana Pawła II pozostaje niezmienny lub nienaruszony w pewnych grupach wiekowych. Po reportażu Franciszkańska 3, który absolutnie chyba tylko w gronie przedstawicieli opozycji zmienił jakieś podejście lub tych, którzy nigdy nie mieli do Kościoła sympatii.
Panie Jacku, o zmarłych mówi się dobrze albo nie mówi się wcale, to jest przysłowie chińskie i tu stawiam kropkę. Do usłyszenia i do zobaczenia ewentualnie.
Do usłyszenia i do zobaczenia. To skoro jesteśmy przy Prawie i Sprawiedliwości, pani Lubnauer no, nie zapomniała przypomnieć sytuacji związanych z tym, że przecież PiS do władzy szedł z pełnymi hasłami, garściami pełnych haseł. I co z tego wyszło? No wyszło, co mamy obecnie.
Polska nie wytrzyma kolejnej kadencji PiSu. Jednak jeżeli się wchodzi do polityki, to po to, żeby zmieniać rzeczywistość, żeby ją poprawiać, przynajmniej większość po to wchodzi. W związku z tym wydawałoby się dość oczywiste, że najważniejsze jest to, żeby zwyciężyć, żeby realizować pewną wizję Polski. Natomiast akurat w przypadku rządów PiSu to jest jeszcze jedna rzecz: odsunąć PiS od władzy. Czyli jeżeli patrzymy na to, jak pieniądze się rozchodzą publiczne na Republikanów, Solidarną Polskę, na PiS, jak ludzie PiSu traktują Polskę właściwie jak takie sukno, które sobie mogą rozgrabić między siebie, to nikt nie ma wątpliwości, że jest jeszcze jedno takie zadanie patriotyczne. Pozbawić PiS dostępu do władzy i pozbawić PiS dostępu do pieniędzy publicznych. Jeżeli tego nie zrobimy, to po prostu nie będzie co zbierać.
I pytanie, które zadał Radosław Fogiel, zadam również Tomaszowi z Warszawy. Za co nienawidzisz PiS?
<laughs> No ja nienawidzę PiS za to złodziejstwo. <laughs> Witam serdecznie, które po prostu dla ryzyka publiczne pieniądze są przyznawane. To mogę panu powiedzieć, bo okradanie Polaków to jest obrzydlistwo, a szczególnie jak Rydzyk nas okrada. Nienawidzę PiSu za to, że po prostu na media pisowskie publiczne pieniądze również idą, czyli z naszych podatków.
Tego nienawidzę. W ogóle nienawidzę, jak oni sobie biorą do kieszeni na willę plus na te inne, proszę pana. Tego po prostu nienawidzę, tak? Po prostu złodziejstwa. Jeszcze gorsze złodziejstwo niż Platformy Obywatelskiej, panie redaktorze. I chyba się pan ze mną zgodzi, prawda?
Znaczy, ja pytam pana, panie Tomku, dlaczego pan nienawidzi? Ja nie mówię, że ja kogoś nienawidzę. Ja mogę tylko ewentualnie nie rozumieć postępowania danego ugrupowania politycznego, które powinno działać zgodnie z literą prawa, w myśl prawa dla dobra obywateli. Absolutnie tego nie czyni, jest mało transparentna, mało przejrzysta, a wszelkie wątpliwości rozwiewane są i zamiatane pod dywan.
Nienawidzę PiSu za to, że po prostu to są fałszywcy, oszuści, kłamcy ze względu na osoby niepełnosprawne, które w tej chwili protestują w Sejmie. Wdówik, czy jak on tam ma? Od osób nie...
Wdowik, tak?
Ja mam taką propozycję dla tego Dowbika, czy jak on tam ma. Panie Dowbiku, czy od osób niepełnosprawnych, może niech pan rzeknie się swoich pieniędzy publicznych oczywiście z naszych podatków, niech pan się rzeknie z pensji, niech pan się rzeknie tego wszystkiego.
Dubik.
Ja mam taką propozycję.
Ale dlaczego miałby się zrzec?
Dlatego, że proszę pana, to jest po prostu kłamca, oszust i po prostu to jest człowiek, który jest po prostu zakłamanym, perfidnym człowiekiem.
No ale dlaczego? Jakby niech pan to uzasadni.
Powiem panu dlaczego. Dlatego, że jest perfidnym kłamcą.
No ale dobrze, dlaczego?
Przychodzi do osób niepełnosprawnych i po prostu nic, żadnej propozycji nie daje. Nie wiem, czemu Kaczyński każe po prostu nie podwyższyć tej renty socjalnej dla osób niepełnosprawnych.
Mhm.
Panie Dowbiku, ja mam propozycję. Może niech pan się rzeknie pieniędzy publicznych i niech pan weźmie tą rentę socjalną, niech pan odda wszystkie pieniądze, które pan ma na koncie, pewnie nakradzionych tych pieniędzy publicznych. Niech pan to wszystko odda dla osób niepełnosprawnych i niech pan przeżyje za 1400 parę złotych razem z Kaczyńskim, całym tym PiS-em, za tą rentę socjalną. I niech pan się rzeknie wszystkich tych swoich pieniędzy publicznych oczywiście. Niech się cały PiS rzeknie, bo oni są tacy mądrzy. Jak kilka lat temu to przychodzili do osób niepełnosprawnych na salę i raczej przychodzili do osób niepełnosprawnych, skali, będzie dobrze, jak my dojdziemy do władzy, będziecie mieli wszystko.
Mhm.
A teraz to taki Kaczyński, taki tchórz, boi się przyjść do osób niepełnosprawnych. Dubik to samo bajkopisarz, to jest po prostu hiena, która po prostu...
Dobrze, ale zostawmy już tutaj w tym momencie, bo wulgaryzmy, obrażanie, myślę, że jest no jakby nijak się ma do rzeczywistości, bo to jest funkcjonariusz polityczny albo to jest osoba pełniąca odpowiednie stanowisko, więc zasługuje na pewne traktowanie i możemy nie zgadzać się z jego decyzjami, a jego decyzje nie są jego decyzjami, tylko to są decyzje Rady Polityki, znaczy nie Rady, tylko premiera Mateusza Morawieckiego, jak i również Rady Ministrów, na której premier oraz Jarosław Kaczyński podejmują takie, a nie inne decyzje. To są tylko i wyłącznie osoby, które wykonują polecenia, starają się rozwiązać dany problem. Jest problem, o którym cały czas mówimy. Mowa o rentach socjalnych, mowa o braku porozumienia. Pani minister Maląg wychodzi z jakimiś propozycjami, które mają wejść w życie od 2024 roku, więc dopiero w momencie, kiedy albo będą u władzy, będzie u władzy dalej Prawo i Sprawiedliwość, albo tą władzę straci.
A wie pan, co mi się wydaje, panie redaktorze? Że PiS straci tą władzę. Jestem na 100%.
A ja bym panu, panie Tomku, powiedział, że jak dalej tak będziemy postępować i dalej będziemy tylko i wyłącznie się kłócić, a nie racjonalnie myśleć, i to rzeczywiście tak się może stać.
A panie redaktorze,
A czy może się stać, że Prawo i Sprawiedliwość będzie miało kolejną kadencję?
nie będzie miał żadnej kadencji, panie redaktorze. Nawet ja powiem panu, dlaczego nie będzie miał kadencji. Nawet jeśli by wygrało wybory, nie będzie miało samodzielności. Czy ludzie mają po prostu wyprane mózgi przez te TVP i nie rozumieją tego?
Ale może tak właśnie jest, może ludzie są po prostu wygodni, może ludziom tak jest wygodnie, jak jest, może tylko grupa osób, która widzi, jak jest naprawdę, sprzeciwia się. Ludzie młodzi w ogóle nie są zainteresowani polityką. Jeżeli pyta się nasz dziennikarz Adam Bysiek dzisiaj na ulicy, za co nienawidzisz PiS, to oni patrzą po prostu jak na człowieka z kosmosu. O co ci chodzi, człowieku? O jaki PiS? My interesujemy się w ogóle całkowicie innymi rzeczami. Osoby, które wchodzą w dorosłość. Panie Tomku, dziękuję bardzo, stawiamy kropkę, bo czasu mamy niewiele, a zostało nam jeszcze kilka tutaj wypowiedzi dotyczących, no tak, PSL. No właśnie, czy do polityki idzie się dla pieniędzy? To jest odpowiedź rzecznika Polskiego Stronnictwa Ludowego, który mówi, młody człowiek zresztą, mówi o tym, że do polityki się idzie po to, żeby zmieniać świat.
Ale do polityki nie idzie się dla pieniędzy i nie jest to truizm, który wielokrotnie powtarzał prezes Kaczyński, a który został przez niego bardzo skrzętnie opalony w działaniu, bo oni z zarabiania pieniędzy zrobili w ogóle esencję życia w polityce. Do polityki się idzie po to, żeby realizować własny program i każda partia dzisiaj będąca w opozycji robi wszystko, żeby te wybory wygrać. Jakiekolwiek twierdzenia, że ktoś jest po to, żeby tylko trwać, są kompletnie nieuprawnione. Bo my wielokrotnie udowodniliśmy, że chcemy od PiSu władzę przejąć, mamy receptę na to, jak rozwiązać te problemy, których oni rozwiązać nie potrafią i potrafimy rządzić. Jesteśmy skuteczni w samorządach wielu, robiliśmy dobre rzeczy również jak rządziliśmy, więc i teraz będziemy skutecznie realizowali własny program. Jakiekolwiek twierdzenia właśnie o tym, że to lepiej się dostać do Sejmu i w nim być, są kompletnie nieprawdziwe. Naprawdę nie o to chodzi w polityce. Czyli jesteśmy dla idei i wielokrotnie udowodniliśmy, że nie interesują nas łatwe stołki wielokrotnie oferowane przez Prawo i Sprawiedliwość, ale to idee i wartości są dla nas kluczowe, a nie stanowiska. I to nie tylko Polskie Stronnictwo Ludowe, w tej sprawie trzeba powiedzieć jasno. Wszystkie formacje demokratyczne, które od 2015 roku w Sejmie były, kuszone przez Prawo i Sprawiedliwość, dały świadectwo swojej ideowości, bo się po prostu PiSowi nie sprzedały. PiS nie potrafił ich kupić. I nas się naprawdę nie da ani kupić, ani się nie da nas zniszczyć, ani się nie da nas zastraszyć. Udowodniliśmy to na przestrzeni ostatnich 7 lat i dzięki temu przejmiemy władzę już na jesieni.
Przejmiemy władzę na jesieni. Tak mówią przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego. Aleksandra z Krakowa. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Pana jesteśmy w Polsce manipulowani przez system pod tytułem, to jest socjotechnika. Mówi się na przykład sprawiedliwość, a robi się niesprawiedliwość. Mówi się prawda, a robi się nieprawdę. Tak jak pan Kaczyński powiedział swojego czasu, czarne i białe nie jest to samo.
Białe nie jest czarne, nie jest czarne, a białe nie jest białe.
Białe, tak. I cały czas jest to, a czy ja lubię, czy nie lubię PiS.
Znaczy nie, tu jest bardziej pytanie ostrzejsze, za co nienawidzisz PiS?
Proszę pana, nie mam co nienawidzieć. Trochę lat mam, bo nie jestem smarkata. I z przykrością stwierdzam, że jesteśmy na pozycji w tej chwili PRL-u z 50. lat. I za to nie lubię PiS i to znaczy lubię, nie lubię, nie nienawidzę. Po prostu nie rozumiem, dlaczego wracają do tego bałaganu, który przeżyliśmy w latach 50.
A może to jest właśnie łatwe w sprzedaży, w komunikacji, w przekonaniu elektoratu, który tylko i wyłącznie czeka na tego typu sygnały, że właśnie tego potrzebują ludzie.
Tak, najlepiej, bo wtedy była mocna władza i wszystkich trzymano za pysk i ktoś brał za to odpowiedzialność. A ludzie uciekają przed tym, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie. Niestety, jak nie zmienimy wychowania w szkole, jak nie załatwimy sprawy szkolnictwa, wychowania prawidłowego,
Czyli edukacja. No ale mamy takiego ministra Czarnka, który serwuje nam takie, a nie inne ciekawostki.
obudzi się tak, jak dawni policjanci czy milicjanci, obudzi się w bałaganie tak samo jak ci ludzie, bo ktoś ich w końcu rozliczy. Na zdrowie. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo również, kłaniam się, do widzenia, życzę spokojnej nocy. Zerkam na czas, no niestety czasu nam już nie wystarczyło. To krótka wersja Zero Ograniczeń, ale już niebawem będzie zdecydowanie dłuższa. Śledźcie i bądźcie Państwo razem z nami. Zero Ograniczeń na antenie telewizji News 24, również na Facebooku i również na YouTubie. Dlatego zachęcam do komentarzy, do udziału i do częstego wpadania, ale nie w sensie oglądania telewizyjnego. Dobranoc.